S P Z U w Rawie Mazowieckiej e, zmienił kompleksowo i zupełnie, wymienił lub uzupełnił sprzęt w zakresie diagnostyki i wykonywania zabiegów. My tak naprawdę możemy śmiało stawać i konkurować z ościennymi szpitali, a nawet w niektórych miejscach przewyższając tutaj jakością, nowoczesnością inne placówki. W tamtym roku zaplanowaliśmy zakupy inwestycyjne w nowy sprzęt. To był priorytet wtedy dla nas i podjęliśmy decyzję o wymianie sprzętu w diagnostyce obrazowej, wymianie R T G, utworzeniu nowej pracowni tomografii komputerowej, zakupie tomografu komputerowego. No i to już w samych superlatywach mogę się opowiadać, ponieważ jest to pierwszy aparat w powiecie, nowoczesny, skrojony na miarę możliwości naszego szpitala i potrzeb powiatu. Tak naprawdę jeszcze z dużym zapasem i marginesem tutaj, jeśli chodzi o diagnostykę, diagnostykę tomografii komputerowej. W tym drugim, w drugim kroku kupiliśmy właśnie wideokolonoskop, wideobronchofiberoskop, drugą optykę do laparoskopu i sprzęt i wyposażenie pracowni histopatologii. Ale, ale to nie wszystko, bo od ostatniego roku mamy i aparat do diagnostyki ultrasonograficznej, aparat Alok Alpha sześć. Mamy, kupiliśmy w czerwcu nowy aparat do znieczuleń na, na blok operacyjny. Dzięki temu rozwiązaniu mogliśmy tamten aparat, który dotychczas był używany, zmodernizować i zainstalować w pracowni kolonoskopii i dzięki temu realizujemy badania kolonoskopowe w znieczuleniu, czyli mieszkańcy powiatu rawskiego nie muszą tak szukać w Polsce świadczeniodawców, którzy mogą mu zrealizować te badania diagnostyczne w sposób bezpieczny i bezbolesny niejako, tak, pacjentom. Nasz wideokolonoskop, poza tym, że może być wykorzystywany do celów diagnostycznych, ma możliwość jeszcze wykonywania tak zwanej polipektomii, czyli drobnych zabiegów z zakresu kolonoskopii i też na najwyższym poziomie, ponieważ mamy tak zwaną, tutaj fachowcy na pewno będą wiedzieli, zakupiliśmy zestaw elektronarzędzi do, właśnie do polipektomii z przystawką tak zwaną argonową, czyli wykorzystując gaz, argon, tak, bezpiecznie możemy dokonywać tutaj usuwania polipów w tym obszarze i tak naprawdę tym możemy się pochwalić i śmiało powiedzieć, że chyba nie mamy tej konkurencji w najbliższym otoczeniu, jeśli chodzi o tego typu wyposażenie.
Pan dyrektor wymienił tutaj bardzo dużo nazw sprzętów nowych. Jaką kwotę pochłonęła ta inwestycja?
Jeżeli się rozchodzi o pracownię tomografii komputerowej, czyli i pracownię R T G, czyli my to nazywamy tak zwany Zakład Diagnostyki Obrazowej, czyli łącznie z wyposażeniem tych dwóch pracowni, z remontem, był to koszt milion osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. dwieście pięćdziesiąt tysięcy z tego tak naprawdę to był udział, przekazana dotacja, tutaj pożyczka starostwa i, i, i finansowane przez starostwo, to, to były finanse starostwa, bez których tak naprawdę no, no, pewnie byśmy nawet nie ruszyli z, z remontem. Te pieniądze wykorzystaliśmy częściowo na adaptację pomieszczeń, a częściowo pięćdziesiąt tysięcy modernizacja linii, wewnętrznej linii energetycznej tutaj dla zakładu w związku z nabyciem właśnie tych nowych urządzeń. Czyli można powiedzieć, że tomografia, R T G i adaptacja tych pomieszczeń to milion osiemset pięćdziesiąt tysięcy, z czego dwieście pięćdziesiąt tysięcy to jest, to są pieniążki ze starostwa. czterysta tysięcy złotych przekaza-, musieliśmy przeznaczyć na wideokolonoskop z elektronarzędziami, tak, wideobronchofiberoskop, wyposażenie pracowni histopatologii w mikrotom saneczkowy z wymrażaczem i mikroskop, drugą optykę laparoskopu i to chyba i, a, i stację, stację diagnostyczną um, opisową do R T G. To, to jest kwota czterysta tysięcy złotych, czyli można powiedzieć, że cała inwestycja to było dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Część pozostałą, czyli odejmując kwotę środki przekazane przez starostwo, finansowaliśmy, wspierając się tutaj zewnętrznymi podmiotami, które udzieliły nam pożyczki. To była tak naprawdę przetarg był organizowany jakby dostawa sprzętu razem z jego finansowaniem, więc przystąpiło tutaj konsorcjum finansującego i dostawcy sprzętu i w ten sposób mogliśmy ten, tych zakupów dokonać przy, nie oszukujmy się, trudnej sytuacji ekonomiczno-finansowej naszego zakładu, ale żeby tak naprawdę też nie pozostawiać te, takiego wrażenia, że mamy trudną sytuację, a jeszcze inwestujemy. Inwestycje są właśnie potrzebne po to, aby tą sytuację poprawić, bo musimy, musimy czymś zachęcić naszych pacjentów tutaj, żeby do nas przychodzili. Musimy mieć się czym pochwalić, no i tak naprawdę musimy odpowiedniej jakości te usługi medyczne, świadczenia realizować. Tak naprawdę bez, bez większych problemów mamy dwadzieścia cztery godziny czynną, czynną na dobę pracownię R T G i tomografii komputerowej. dwudziestoczterogodzinna to nie tylko technicy, ale i lekarze pracują tutaj, radiolodzy, więc na, tak naprawdę codziennie dwadzieścia cztery godziny na dobę możemy tak naprawdę świadczyć usługi z zakresu tomografii i radiologii, a co wpływa na dostępność do tych usług, czyli nie trzeba czekać trzy miesiące, cztery miesiące, tak? Nawet jeżeli mówimy o komercji, tak? Bo w chwili obecnej nie mamy kontraktu, to też trzeba sobie uczciwie powiedzieć, ale jeśli chodzi nawet o odpłatne wykonywanie badań, też są po prostu kolejki. My to robimy po prostu od ręki i naprawdę po, na preferencyjnych warunkach.
No dobrze, jest nowy sprzęt, a czy ludzie są odpowiednio wykwalifikowani, żeby go obsłużyć?
Tak, tak, tak jak już wspomniałem, Dostawa sprzętu wiązała się również przez dostawcę z przeszkoleniem personelu i mieliśmy już pięciodniowe szkolenia. Tutaj personel był już przeszkolony, już miał pięć dni szkolenia. Dodatkowo jeszcze mamy kolejnych pięć dni, ale tak naprawdę to już te kolejne pięć dni to są po prostu jakieś pytania, które się pojawiły na przestrzeni od tego ostatniego szkolenia. Personel śmiało to wykonuje. Mamy doświadczony personel radiologów i techników, i lekarzy i mogę powiedzieć śmiało, że ręczę za, za tych ludzi, tak, za, ten, za tą kadrę i na pewno wyniki tych badań przy wiedza, doświadczenie plus nowoczesny sprzęt, no, to jest to, co możemy zaoferować pacjentom.
Póki co z tomografu można skorzystać odpłatnie, tylko i wyłącznie. Nie mamy podpisanej umowy, szpital nie ma podpisanej umowy z N F Z, a co z pozostałym sprzętem?
Ten pozostały sprzęt jest wykorzystywany również i komercyjnie, i na potrzeby stacjonarnego lecznictwa specjalistycznego, służąc diagnostyką właśnie w tym zakresie. Będziemy się starali o kontrakty, bo nie, nie można się starać o kontrakt nie mając sprzętu. To zawsze musi być ta kolejność zachowana. Najpierw inwestycja i sprzęt, później, przynajmniej dotychczas tak jest, później przystąpienie do konkursu ogłoszonego przez Narodowy Fundusz Zdrowia. I to uczynimy. W zakresie tomografii, z tego co, jakie mam do mnie informacje spływają, ma być ogłoszony konkurs w tym roku, na lata następne i na pewno do niego przystąpimy.
A co jeżeli nie uda się dostać takiego kontraktu, tak jak w przypadku nocnej pomocy lekarskiej?
Nadal będziemy realizowali te usługi komercyjnie. Zapotrzebowanie na te, tego typu, tego typu diagnostykę jest tak duże. To jest tak naprawdę podstawowa już teraz. Powoli zaczyna to być tomografia komputerowa i diagnostyka tomografii komputerowej powoli zaczyna być podstawową diagnostyką. Tak i kwestia ograniczenia sztucznego w dostępności do tych świadczeń finansowanych ze środków publicznych nie zmieni faktu, że na te świadczenia będzie zapotrzebowanie. To jest brutalne, może co powiem, ale jeżeli pacjent miałby czekać, tak, w kolejce, nawet z środków publicznych, te trzy czy cztery miesiące, w sytuacji, gdy jest podejrzenie na przykład nowotworu i trzeba albo jednoznacznie odpowiedzieć, że go nie ma, tak, że, ten, że pacjent jest zdrowy, albo potwierdzić i podjąć jak najszybciej leczenie, no to tutaj czas odgrywa decydującą rolę i znaczenie, więc uważam, że wcześniej czy później Narodowy Fundusz Zdrowia zwiększy pulę pieniędzy na, to kontrakt, na kontraktowanie tego typu usług. My liczymy cały czas na to, że dostaniemy kontrakt, a jeżeli nawet by byśmy nie dostali, no będziemy te usługi świadczyć tak jak do tej pory. A przypomnę, że nie mamy kupionego sprzętu z środków Unii Europejskiej, co niejako blokuje możliwość zarabiania, tak, na tym sprzęcie, więc, więc nie mając tego typu ograniczeń możemy tutaj śmiało zaoferować pacjentom badania w zakresie tutaj, no, realizujące komercyjnie.
Myśli pan dyrektor, że ta nowa, ten nowy sprzęt, ta inwestycja pomoże podźwignąć się szpitalowi?
Powiem tak, na pewno inwestycje te nie mogą, nie możemy mówić, że będą jedynym elementem, który ma wydźwignąć szpital, tak, z tej zapaści finansowej, w której jesteśmy. Ale to jest krok, który to umożliwia. Tak naprawdę wiele tutaj obszarów należy zmienić. Ten, uważamy, był najważniejszy. Diagnostyka, wyposażenie, inwestycje w sprzęt po to, żeby móc ściągnąć żeby móc ściągnąć do siebie pacjentów i coś im móc zaoferować, tak? Ale to jest jeden z elementów. Nie można powiedzieć tak, że kupię tomograf i szpital będzie przynosił zyski. No tak, tak to nie funkcjonuje. Kupię tomograf, kupię R T G, wyposażę ten szpital i będę miał szansę na zwiększenie przychodów, a tym samym poprawę sytuacji ekonomiczno-finansowej. Jeżeli będę pracował na starym sprzęcie, zużytym, takiej szansy na pewno nie będę miał.